Will you please make some noise and welcome the visitors, Wolverhampton Wanderers, and raise the roof.
Witamy serdecznie z londyńskiego Emirates Stadium, skąd będziemy mieli okazję dziś komentować dla Państwa na naszej antenie to spotkanie.
Make some noise for Arsenal!
Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Here's how the Gunners are lining up. Number thirty-two, Aaron Ramsdale.
Za chwilę spotkanie angielskiej ekstraklasy, czyli elitarnej Premier League.
Number four, Ben White.
Arsenal zmierzy się z Wolverhampton Wanderers.
Number six, Gabriel. Number three, Kieran Tierney.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek.
Number seven, Bukayo Saka.
Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Number five, Thomas Partey. Number thirty-four, Granit Xhaka. Number thirty-five, Gabriel Martinelli. Number eight, Martin Odegaard.
A oto wyjściowy skład drużyny Arsenalu. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Przyjrzyjmy się teraz jedenastce Wolverhampton. Na papierze wygląda to na formację jeden pięć dwa trzy.
Z tym, że moim zdaniem będzie to bardzo płynne ustawienie, które będzie się zmieniać w zależności od sytuacji na boisku. Pięciu obrońców gwarantuje solidne zabezpieczenie bramki przy naporze rywali, a trzech napastników nie pozwoli obrońcom przeciwnika zapominać o swoich podstawowych obowiązkach.
Thank you for attending the Emirates Stadium.
To idealne ustawienie na szybkie kontry.
Enjoy the match.
Kibice, którzy pierwszy raz są na stadionie Emirates i może nie znają jego historii, często zastanawiają się, czemu ławka rezerwowych nie jest tu zadaszona. Otóż sam Arsene Wenger podczas budowy stadionu zażyczył sobie, żeby cała drużyna solidarnie odczuwała skutki pogody.
Wszyscy cierpią i zwyciężają razem. Bardzo docenia się tu dorobek i wpływ Wengera. Francuzowi postawiono przed stadionem pomnik, a w klubowym muzeum na stadionie poświęcono mu spory dział.
Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Dobrze teraz w obronie, mogło coś z tego być. Myślę, że dziś będziemy przede wszystkim bacznie śledzić poczynania Aleksandra Lacazette'a.
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do strzelenia gola.
Mija teraz bez kłopotu. Podence! I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Obrońca go teraz odpuści. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Golkiper niewiele tutaj mógł uczynić. Rozklepali go dwóch na jednego. Koronkowa akcja ofensywna. Cóż, wystarczy na niego spojrzeć. Jest bardzo niezadowolony. Zupełnie nie realizują założeń taktycznych i przegrywają.
Goal for Arsenal, number eight, Odegaard.
No to mamy jeden do zera.
Mister and Missus Alex O'Neill, Alex O'Neill, can you please return to the board?
Dobre przerwanie akcji rywala. W kierunku bramki rywali ruszył Lacazette.
The lights are on.
Świetnie zagrał, będzie groźnie. Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie. To już solidna przewaga.
Oglądamy teraz powtórkę tego gola po cierpliwie budowanej koronkowej akcji. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza. Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
Goal for Arsenal, number nine, Alexandre Lacazette.
Na razie dwa zero. Piłka wybita spod nóg rywala. Dobrze, teraz sędzia stosuje korzyść. Arsenal dalej w ataku. Raul Jimenez. Rúben Neves. Piłka teraz u Semedo. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. Za chwilę wznowią z narożnika boiska.
Tym razem szybkie rozegranie. Ryan Ait-Nouri. Podence. Próbuje szczęścia. Zablokowany ten strzał.
Drużyna miejscowa rzadziej bywa przy piłce, oddają inicjatywę przyjezdnym, ale zaraz, zaraz przerwę, bo jest groźnie.
O, chyba wpadnie! Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Mogą tu teraz groźnie skontrować. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Arsenal traci piłkę. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Tyle, że piłka grana była w zasięgu rąk bramkarza. To on ją zgarnął. Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Ryan Ait-Nouri. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Lacazette! Piłka przechodzi obok. Zmarnowana okazja na bramkę.
Daniel Podence. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Ryan Ait-Nouri. Nie daje się teraz zatrzymać. Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Niesamowicie teraz ryzykował, wykonując ten wślizg, ale nie zawiódł. Po tej sytuacji będzie rzut rożny. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Wrzutka w szesnastkę. Aj, niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
Thomas Partey. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Ryzykownie, ale skutecznie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Raul Jimenez. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Alexandre Lacazette. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Mamy centrę i tłok w polu karnym.
Wolves nie chcą dziś rozstać się z piłką. Tylko co z tego, że mają większe posiadanie piłki, skoro mają mniej bramek od rywala? Może po prostu ich gra jest zbyt powolna, wchodzonego, pozbawiona nutki szaleństwa. Człapaniem trudno jednak zaskoczyć przeciwnika.
Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Mija obronę tym podaniem. Uwaga, doszedł do prostopadłego podania. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. João Moutinho. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Raul Jimenez z piłką. Czysty wślizg, odzyskanie piłki czasem ryzyko się opłaca. Tak się powinno stopować ataki rywala. Lacazette. A teraz będzie dobra okazja. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Raul Jimenez. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Ależ teraz okazja! Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Substitution for Wolves, coming off the pitch, number twenty-eight, João Moutinho, to be replaced by number thirty-two, Leander Dendoncker.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I już nic z tego rożnego nie będzie. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Czy Lacazette skorzysta z okazji? Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Jest coraz bliżej pola karnego. Piłka wybita spod nóg rywala. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Semedo. Ostatni gwizdek. Arsenal zdobywa w dzisiejszym spotkaniu trzy punkty.